Bonjour, je suis le père Roland, un missionnaire oblat en Asie du Sud-Est depuis une dizaine d'années.
Witam serdecznie, nazywam się ojciec Roland, jestem misjonarzem oblatem, pracuję w Azji Południowo-Wschodniej od dziesięciu lat.
Et j'ai euh, travaillé au nom de l'Église catholique sur la cause de béatification des martyrs du Laos.
W imieniu Kościoła katolickiego pracowałem nad sprawą beatyfikacji męczenników z Laosu.
Alors, les martyrs du Laos, ce sont dix-sept hommes.
Męczennicy z Laosu jest to siedemnastu mężczyzn.
On aurait bien voulu qu'il y ait une femme au milieu d'eux, mais il n'y avait que des hommes, des hommes et des jeunes gens.
Chcielibyśmy, żeby między nimi była kobieta, ale było to siedemnastu mężczyzn, wśród nich młodzi ludzie.
Alors, parmi eux, onze étaient des missionnaires venus de France et d'Italie, et qui sont bien connus dans leur région d'origine, et le reste, ce sont des Laotiens.
Jedenastu spośród nich było misjonarzami, którzy przyjechali z Francji i Włoch, którzy są bardzo dobrze znani w miejscach swojego pochodzenia. Pozostali to Laotańczycy.
Alors, les Laotiens, évidemment, c'était pour eux quelque chose de tout à fait nouveau.
Dla Laotańczyków było to coś zupełnie nowego.
L'église de Laos est petite, récente, elle n'a pas beaucoup de force, elle vit au milieu d'un pays qui est dirigé par un régime communiste pur et dur.
Kościół w Laosie był mały, świeży, nie miał sił. Żył w kraju, który opanowany był przez reżim komunistyczny, ciężki i w czystej postaci.
Et justement, c'est, ça, ça a été un grand problème parce que le régime communiste en question, c'est celui qui a tué seize de ces dix-sept hommes.
I stanowiło to poważny problem, bowiem reżim komunistyczny zamordował szesnastu spośród siedemnastu męczenników.
Euh, on dit, dans la tradition de, de l'Église catholique, on dit qu'ils ont été tués en haine de la foi.
W tradycji Kościoła mówi się, że zostali zamordowani przez ludzi kierujących się nienawiścią do wiary.
Alors, euh, ça, c'est un peu compliqué à démontrer.
Jest to trochę trudne do ukazania.
Ils sont morts entre mille neuf cent cinquante-quatre et mille neuf cent soixante-dix.
Zginęli między tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym rokiem.
C'est une période, une période où il y a eu des guerres, et des guerres assez dures.
Jest to okres, w którym toczyły się wojny, które były ciężkie. Najpierw wojna, która zakończyła się porozumieniem genewskim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku.
D'abord, la guerre qui a terminé avec les accords de Genève en mille neuf cent cinquante-quatre. Les anciens se souviennent de, de cette période-là, où la France a lâché de manière plus ou moins définitive ses anciennes colonies d'Indochine.
Starsi pamiętają ten czas, kiedy Francja w mniej lub bardziej definitywny sposób opuściła swoje kolonie w Indochinach.
Et ensuite, ça s'est continué avec une guerre menée par les Américains au Vietnam, mais une guerre qui était présente partout aussi sur le territoire laotien.
Kontynuacją była wojna amerykańska w Wietnamie. Wojna, która obecna była wszędzie, także na terytorium Laosu.
L'Église du Laos a demandé donc de l'aide parce qu'eux-mêmes n'avaient ni le personnel, ni les compétences voulues pour mener un dossier de béatification.
Kościół Laosu poprosił więc o pomoc w zgromadzeniu dokumentacji do beatyfikacji, ponieważ nie posiadał ani personelu, ani wymaganych kompetencji.
C'est une affaire, comme vous le savez sans doute, assez compliquée, longue.
Jak można przypuszczać, taka sprawa jest dostatecznie skomplikowana i długa.
J'ai travaillé dessus pendant plus de quatorze ans pour arriver finalement au bout.
Pracowałem nad nią przez czternaście lat, aby doprowadzić ją do końca.
Et les dix-sept hommes en question ont été béatifiés le onze décembre deux mille seize.
siedemnastu męczenników zostało beatyfikowanych jedenastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku.
Alors, pourquoi est-ce que c'est une affaire compliquée et très spéciale?
Dlaczego ta sprawa jest tak skomplikowana i wyjątkowa?
Comme je l'ai dit, voilà les hommes qui ont été tués en très grande majorité par la guérilla communiste, qui a sévi donc pendant toutes ces années, depuis mille neuf cent cinquante-trois jusqu'en mille neuf cent soixante-quinze, avant de prendre le pouvoir en mille neuf cent soixante-quinze sur tout le pays.
Tak jak wspomniałem, w większości męczennicy zostali zamordowani przez bojówki komunistyczne, które działały od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przejęły władzę w całym kraju.
Le, les, euh, les, les autorités de l'Église catholique n'étaient pas du tout rassurées.
Władze Kościoła katolickiego nie były do końca pewne, przekonane. Najpierw musiały upewnić się, że ludzie mający być beatyfikowani nie są zwykłymi ofiarami wojny,
D'abord, ils ont bien fait savoir qu'il ne fallait pas que les gens qu'on présente pour être béatifiés soient des victimes de la guerre, tout simplement.
czy nie są ludźmi, którzy po prostu polegli w walce.
Des gens qui ont été tués des, des, dans les combats, et cetera. Mais bien qu'ils soient morts euh, pour défendre la foi catholique et défendre leur idéal euh, chrétien.
Chodzi o to, żeby stwierdzić, że umarli broniąc wiary katolickiej, ideału życia chrześcijańskiego.
Voilà donc euh, le, le défi qui était euh, un premier défi qui était posé par l'Église elle-même.
Oto pierwsze wyzwanie postawione przez sam Kościół.
Il demandait aussi, donc nos autorités à Rome demandaient aussi que surtout euh, ces dix-sept hommes ne soient en rien mêlés aux questions politiques.
Postawiono pytanie także naszym władzom w Rzymie, czy ci ludzie nie byli w jakikolwiek sposób wplątani w kwestie polityczne. Powodem jest fakt, że w latach pięćdziesiątych Kościół katolicki rozpoczął walkę ideologiczną przeciwko komunizmowi.
Pourtant, dans les années cinquante, l'Église catholique avait lancé un combat idéologique très fort contre le communisme. Et bien sûr, ceux qui étaient missionnaires au Laos étaient partie prenante, prenante de ce combat-là.
Ci, którzy byli misjonarzami, siłą rzeczy uczestniczyli w pragnieniu Kościoła i również pragnęli upadku ideologii komunistycznej.
Ils voulaient aussi, comme l'Église leur demandait, combattre le communisme.
Pytanie, na które trzeba odpowiedzieć, czy zginęli z wyboru politycznego, czy oddali życie z powodu ideału chrześcijańskiego.
Mais est-ce qu'ils sont morts à cause de choix politiques ou est-ce qu'ils sont morts à cause de leur idéal chrétien? Voilà la question qu'il a fallu résoudre avant tout.
Jeśli chodzi o Laotańczyków, w ich gronie znalazł się miejscowy ksiądz, człowiek bardzo odważny, który został zamordowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, ponieważ stwierdzono, że nie nadaje się do reedukacji w myśl założeń, jakie wyznaczyła sobie władza.
Pour les Laotiens, donc les Laotiens, c'était un prêtre euh, local, un homme très courageux qui a été tué en mille neuf cent cinquante-quatre parce qu'on a jugé qu'il était incapable d'être rééduqué dans le sens où les nouvelles autorités voulaient le faire.
Odrzucił propozycję zawarcia małżeństwa, chciano przez to uczynić z niego człowieka normalnego.
Il a refusé notamment de, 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 de se marier. Ils ont fait pression sur lui, ils voulaient à tout prix faire de lui un homme normal. Et ils trouvaient qu'un prêtre non marié, ce n'était pas un homme normal.
Wskazywano, że nieżonaty ksiądz nie jest człowiekiem normalnym.
Le père Joseph Tien, en question, donc, a résisté jusqu'au bout.
Ksiądz Józef Tien, bo o nim mowa, opierał się do końca.
Il a préféré mourir plutôt que de renoncer à son idéal de prêtre et à son service des, des populations locales.
Wolał umrzeć, niż sprzeniewierzyć się ideałowi kapłana oraz służbie lokalnej ludności.
Et puis les autres, c'était pour la majorité des catéchistes, y compris euh, un petit apprenti catéchiste qui n'avait que seize ans.
Dalej, między nimi mamy w większości katechistów. Rozumiem przez to sformułowanie młodych katechistów, z których niektórzy mieli mniej niż szesnaście lat.
Donc c'est le plus jeune de ces martyrs, qui s'appelait Thomas Campion et euh, qui est mort à côté de son missionnaire.
Najmłodszy z męczenników, który nazywał się Tomasz Campeyen, zmarł u boku swojego misjonarza.
Il n'avait pas voulu que le missionnaire s'en aille dans des régions dangereuses tout seul.
Nie chciał, by był sam w niebezpiecznym regionie.
Et donc il a demandé de l'accompagner, il s'est offert, et il savait qu'ils avaient, qu'ils allaient au-devant du danger.
Zgłosił się sam, postanowił mu towarzyszyć w obliczu niebezpieczeństwa.
Et puis c'était en mai mille neuf cent soixante-huit, en France on pensait à toutes sortes d'autres choses, mais au Laos, eux sont morts euh, courageusement pour euh, la, leur foi, leur, leur, leur amour de Jésus-Christ.
Miało to miejsce w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy we Francji myślano o wielu innych rzeczach. Tutaj, w Laosie, oni oddawali życie za wiarę, z miłości do Jezusa Chrystusa.
Et également un tout simple laïc qui avait, euh, qui s'était converti avec sa femme euh, depuis l'animisme, hein, c'était des gens de l'ethnie Khmu.
Podobnie jest w przypadku prostego człowieka świeckiego, który wraz z żoną nawrócił się z animizmu. Był człowiekiem wywodzącym się z grupy etnicznej Khmu.
Les Khmu sont les derniers des derniers dans l'échelle sociale au Laos, et ça c'est important.
Grupa ta uważana jest za najniższą na drabinie społecznej Laosu. Co bardzo ważne, był wojskowym w służbie prawowitego rządu laotańskiego.
Il avait été militaire au service du gouvernement légitime laotien, et puis il s'était retiré, donc il était officier, mais il ne voulait pas tuer des gens, il ne voulait pas faire couler du sang.
Został wydalony, był oficerem. Nie chciał bowiem zabijać ludzi i przelewać krwi.
Et alors, il s'est attaché à Jésus-Christ.
Przylgnął do Jezusa Chrystusa i chciał dodawać odwagi wszystkim uchodźcom, którzy opuścili miejsca walki.
Il a voulu aussi euh, encourager tous les autres qui étaient réfugiés comme lui, qui quittaient les, les lieux de combat, à suivre la foi chrétienne.
Chciał im pomóc w podążaniu wiarą chrześcijańską.
Il a même émis le désir de devenir lui aussi authentiquement un catéchiste, mais il n'en a pas eu le temps parce que on l'a, il a été rattrapé et donc on l'a euh, on l'a tué.
On również chciał zostać katechistą, ale nie zdążył zrealizować tego marzenia. Został schwytany i zamordowany. Razem z nim był drugi katechista z jego wioski.
Avec lui, il y avait deux catéchismes, catéchistes de son village.
Obaj zostali zamordowani w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku.
Tous les deux sont morts en mille neuf cent soixante-dix.
Byli ostatnimi ofiarami tych krwawych prześladowań.
C'était les dernières victimes de cette persécution sanglante.
Tak więc pan Majsam, nazywam go pan, bo był żonaty i miał dziecko,
Donc, euh, euh, monsieur Maïsam, euh, je l'appelais monsieur puisqu'il était marié, il avait un enfant, et son catéchiste, marié lui aussi, Luxi, hein, les, les deux derniers de la liste, mais des, des gens très importants, parce que c'était des gens tout simples, qui vivaient une vie de tous les jours, comme tout le monde, qui étaient dans ces villages de réfugiés dans la montagne, où il n'y avait rien pour les protéger, rien pour les aider, et ils ont préféré mourir que d'aller dans d'autres régions ou se mettre en sécurité.
i jego katecheta, również żonaty, Lucy, znajdują się na końcu listy, ale są niezmiernie ważni. Byli ludźmi prostymi, przeżywali codzienność podobnie jak inni, żyjąc w wiosce uchodźców w górach. Nie mieli niczego do obrony, żadnej pomocy i woleli umrzeć, niż udać się w inne rejony, by szukać schronienia.
Voilà, ça c'est l'histoire toute simple.
Oto krótka historia.
Alors, comment est-ce qu'on a procédé d'abord?
Jakie działania podjęto na początku procesu?
On a interrogé, je dis on parce que c'était pas moi personnellement, je ne parle pas laotien, et de toute façon je n'avais pas le droit, d'après les, les, les règles en vigueur pour les canonisations euh, et les béatifications.
Przesłuchano, ja nie prowadziłem przesłuchań, ponieważ nie jestem Laotańczykiem. Nie miałem też uprawnień ze względu na procedury kanonizacji i beatyfikacji.
Donc, euh, des spécialistes ont interrogé au Laos, puis aussi en France, en tout plus de quatre-vingts témoins.
Specjaliści najpierw w Laosie, potem również we Francji przesłuchali w sumie ponad osiemdziesiąt osób.
Des témoins qui savaient quelque chose, un peu.
Świadków, którzy wiedzieli cokolwiek, choćby mało. Chodziło o proste fakty.
Certains savaient beaucoup plus, mais d'autres apporter des faits tout simples, des, des, des petits événements de leur vie.
Chodziło o proste wydarzenia z ich życia.
Ils ont témoigné que les missionnaires étaient entièrement à leur affaire de, d'enseigner la doctrine, prier, de faire prier les gens, de les soigner, de leur faire la place lorsque c'était nécessaire, donc des gens entièrement dévoués au service des populations les plus pauvres, les plus abandonnées du pays.
Zeznali, że misjonarze byli całkowicie oddani ich sprawom. Uczyli doktryny, modlitwy, uczyli jak modlić się, troszczyli się o nich, prowadzili edukację, ponieważ było to konieczne. Byli więc ludźmi całkowicie oddanymi, służąc ludności najbardziej ubogiej i zaniedbanej w kraju.
Et lorsque le, la, la guerre est venue, ils, ils ont, ils n'ont pas pris les armes d'aucune manière, mais ils ont refusé de partir.
Kiedy nadeszła wojna, w żaden sposób nie sięgali po broń. Odrzucili natomiast możliwość wyjazdu.
Le pape avait demandé qu'ils restent avec les, les gens sur le terrain, là où ils étaient nommés.
Pytał o to papież, czy pozostali z ludźmi tam, gdzie byli posłani?
Eh bien, ils sont restés.
Tak, oczywiście, żaden z nich nie chciał wyjechać.
Aucun d'entre eux n'a voulu partir, et donc ils sont restés jusqu'au moment où, eh bien, euh, on les a, on les a simplement tués.
Pozostali na miejscu aż do momentu, kiedy zostali zamordowani.
Tués à coups de balle, hein, ce n'est pas comme autrefois où on coupait la tête aux martyrs, mais eux ont été fusillés euh, et donc sont morts des gens debout, morts en priant.
Mordowano ich kulą z broni. To nie były czasy, kiedy ścinano męczennikom głowy. Byli rozstrzeliwani, często mordowani jako pierwsi, mordowani podczas modlitwy.
Cela est, c'est un fait qui est relaté de manière très précise par plusieurs d'entre eux.
To fakt relacjonowany precyzyjnie przez jednego ze świadków.
Pendant qu'ils disaient le chapelet, on l'a, euh, on l'a, euh, on lui a tiré dans le dos.
Kiedy męczennik odmawiał różaniec, strzelono mu w plecy.
Voilà. Donc le témoignage qu'il donne, c'est, c'est cela.
Takie jest świadectwo, które złożono.
Alors, les témoignages, bien sûr, ont été extrêmement utiles.
Świadectwa były bardzo przydatne, nie chcę ich tu relacjonować.
Je ne vais pas vous, vous les raconter.
Jedno wspomnienie człowieka, który był wtedy dzieckiem.
Simplement, le, le tout petit témoignage d'un homme qui était un enfant, le père euh, Michel Coquelet, donc oblat de Marie Immaculée, comme moi, euh, était dans, dans son village et euh, donc passait la nuit dans sa famille parce qu'il n'avait bien sûr aucun autre endroit.
Ojciec Michał Coquelet, oblat Maryi Niepokalanej, podobnie jak ja, przebywał w wiosce tego człowieka. Spędzał noc u jego rodziny, ponieważ nie miał innego miejsca na nocleg.
Et il, il m'a dit, moi j'avais cinq ans, une bête m'avait piqué au pied.
Człowiek ten opowiadał mi, że miał wtedy pięć lat i jakieś zwierzę ugryzło go w stopę.
Vous savez, les, les enfants allaient tous pieds nus, les missionnaires aussi d'ailleurs, et mon pied s'était enflé terriblement.
Dzieci chodziły boso, podobnie zresztą misjonarze. W stopę dziecka wdał się stan zapalny.
Alors, le missionnaire Michel Coquelet, il m'a donné ses chaussures et il est reparti pieds nus.
Tak więc misjonarz Michał Coquelet dał mi swoje buty. Odszedł boso. Człowiek ten odkrył, że wiara chrześcijańska polega na woli oddawania swego życia, ponieważ to życie miłością.
Voilà, alors ça c'est un homme qui a, qui a trouvé que la foi chrétienne, ça vaut la peine de donner sa vie parce que c'est une, euh, c'est une vie d'amour, c'est une manière d'aimer les gens, d'aimer surtout les plus pauvres, les plus abandonnés.
To sposób kochania ludzi, przede wszystkim ubogich i opuszczonych.
Lui-même a senti la réalité de cet amour et il a euh, donc suivi les missionnaires et il est euh, donc euh, ensuite chassé de son village, chassé des terres euh, ancestrales.
On sam odczuł realność tej miłości, poszedł za misjonarzami. Potem został wygnany ze swojej miejscowości, ze swojej ziemi rodzinnej.
Et donc euh, je l'ai rencontré dans un village de réfugiés au Laos, un homme euh, qui était encore tout ébloui de cette petite expérience, une expérience toute simple, toute, toute bête, dira-t-on, mais de ce que c'est que d'être chrétien.
Spotkałem go w wiosce dla uchodźców w Laosie. Człowiek, który został oczarowany drobnym doświadczeniem, głupstwem, jak sam mówił, ale które pokazywało, co znaczy być chrześcijaninem. Być chrześcijaninem to kochać innych.
Être chrétien, c'est aimer les autres. Voilà. Alors, je vous ai dit un peu les difficultés qu'on a du côté de, des autorités chrétiennes à Rome, qui exigent beaucoup de choses, donc prouver euh, qu'il n'y a pas d'ambiguïté dans le témoignage des martyrs.
Powiedziałem trochę o trudnościach ze strony Kościoła, który chciał zbadać, czy nie ma jakichkolwiek niejasności w świadectwach o męczennikach.
Ce ne sont pas des gens qui ont fait de la politique, ce ne sont pas des gens qui ont pris les armes contre les ennemis, d'aucune manière.
Kościół chciał potwierdzić, że nie byli ludźmi uprawiającymi politykę, że nie chwytali za broń wobec przeciwników.
C'est tout à fait le contraire.
Nic z tych rzeczy, wręcz przeciwnie.
Donc cela a été prouvé à l'aide de témoignages, à l'aide aussi de, de quelques documents qu'on a pu retrouver de cette époque-là.
Udało się to udowodnić dzięki świadectwom i dokumentom z tamtej epoki, które udało się odnaleźć.
Hein, il a fallu chercher dans beaucoup de fonds d'archives, dans les, les journaux anciens, et cetera, pour essayer de reconstituer pas à pas tout ce qui s'était passé.
Trzeba było ich szukać w archiwach i gazetach z tamtej epoki, aby krok po kroku zrekonstruować to, co się tam wydarzyło.
L'autre difficulté, bien sûr, ça venait des autorités du pays, donc le gouvernement communiste de, du Laos.
Inne trudności pojawiły się ze strony władz państwowych, a więc ze strony komunistycznego rządu Laosu.
Les évêques euh, du Laos, qui sont quatre, euh, ont longtemps hésité.
Biskupi Laosu, jest ich czterech, długo zastanawiali się, czy beatyfikacji nie należałoby przeprowadzić w ukryciu, gdzieś w Rzymie lub gdzie indziej, w Europie.
Est-ce qu'il fallait faire une béatification en cachette, quelque part à Rome ou ailleurs, en Europe, hein, ce que les, les familles, quelquefois, souhaitaient ardemment, qu'on vienne les béatifier, que, que sais-je, à, à Nantes, où on avait institué cette interrogatoire des témoins, euh, ou bien en Italie, les Italiens étaient encore beaucoup plus, plus attirés par cette solution, euh, et le Saint-Siège favorisait cela.
Gorąco tę kwestię dyskutowały rodziny, wskazując chociażby Nantes, gdzie rozpoczęto przesłuchiwania świadków, albo we Włoszech. Włosi byli mocno przekonani do tego rozwiązania. Stolica Apostolska faworyzowała rozwiązanie, które nie będzie rodzić problemów dyplomatycznych z państwem.
Il ne voulait pas créer de difficultés diplomatiques avec un État. Euh, le Laos n'a aucune relation diplomatique avec le Saint-Siège, mais il faut bien sûr préparer le terrain.
Laos nie posiada żadnych relacji dyplomatycznych ze Stolicą Apostolską. Trzeba oczywiście przygotować ku temu teren, to są imperatywy, które znamy bardzo dobrze.
Hein, et alors là, ce sont des impératifs euh, qui, euh, que vous connaissez bien, euh, que plusieurs d'entre vous connaissent bien.
Wielu spośród was dobrze je rozumie.
Alors, les Laotiens, peu à peu, ont dit non.
Laotańczycy zaczęli powoli wyrażać swój sprzeciw.
On ne fera pas comme ça.
Nie odbędzie się to w ten sposób.
Il ne serait pas bien, il ne serait pas juste d'aller faire une béatification euh, toute euh, clandestine à l'étranger.
Nie będzie to dobre i sprawiedliwe przeprowadzać beatyfikację w ukryciu za granicą.
Pour nous, pour notre pays, c'est tellement important d'avoir à notre tour, nous aussi, des saints, des saints qui soient des nôtres, qui soient à nous, euh, que l'on puisse fêter chez nous.
Dla nas, dla naszego kraju jest równie ważne mieć świętych spośród nas, którzy tu żyli, których moglibyśmy świętować u nas.
Pour cela, il a fallu, bien sûr, euh, affronter les négociations avec le gouvernement en place.
Z tego powodu należało rozpocząć negocjacje na miejscu z rządem.
J'ai pu moi-même accompagner une équipe de laïcs que les évêques ont déléguée pour cela.
Miałem okazję towarzyszyć grupie świeckich wydelegowanych przez biskupów.
Les évêques n'avaient pas, ne, ne se sentaient pas en mesure de dialoguer directement avec le ministère de l'Intérieur, les, les, la, la, la sécurité Publiques, et cetera du pays.
Biskupi nie czuli się na siłach, aby rozmawiać bezpośrednio z ministrem spraw wewnętrznych, bezpieczeństwa publicznego i tak dalej. Było to dla nich zbyt trudne.
C'était trop difficile pour eux. Alors, j'ai accompagné l'équipe de laïcs et euh, ils sont allés voir les autorités.
Towarzyszyłem zatem grupie świeckich, którzy poszli spotkać się z władzami. Wrócili zawiedzeni.
Ils sont revenus tout à fait découragés en disant on n'y arrivera jamais.
Mówili, że nigdy to się nie uda.
Et j'ai dit non, il ne faut pas vous décourager.
Powiedziałem, że nie można się zniechęcać.
On va essayer de euh, trouver la méthode pour qu'ils soient d'accord avec nous et peut-être même qu'ils fêtent ces martyrs avec nous.
Trzeba znaleźć sposób, aby z nami się zgodzili, a nawet świętowali tych męczenników razem z nami.
Et alors, euh, l'idée est venue, je l'ai élaborée longuement, d'ailleurs dans un article qui sera sans doute publié un jour, euh, pour dire, il faut dire à ces gens du gouvernement, les catholiques, l'Église catholique veut euh, faire mémoire de ses propres ancêtres.
Pomysł zatem się pojawił, długo nad nim myślałem. Pomógł mi w tym pewien artykuł. Trzeba powiedzieć ludziom z rządu, że katolicy, Kościół katolicki chce upamiętnić swoich własnych przodków.
Alors, vous savez, dans les, les traditions de, du sud-est asiatique, dans les civilisations du sud-est asiatique, que ce soit en Chine, au Vietnam, euh, euh, mais aussi au Laos, vénérer les ancêtres, c'est quelque chose de très important.
Musicie wiedzieć, że w tradycji południowo-wschodniej Azji, cywilizacji południowo-wschodniej Azji, w Chinach, Wietnamie, także w Laosie, uczczenie przodków jest kwestią bardzo ważną.
Ça fait partie intégrante de la culture, des traditions, et on ne peut pas, c'est un cardinal du Vietnam qui m'avait dit ça un jour, on ne peut pas être vraiment humain si on ne sait pas vénérer ses ancêtres.
Stanowi to część integralną kultury, tradycji. Nie można, jak mówił mi kardynał z Wietnamu, być prawdziwie człowiekiem, jeśli nie czci się przodków.
Je, vous, je dis ça le jour du deux novembre, où en Europe, nous gardons un peu quelques traditions de vénérer ceux qu'on n'appelle pas nos ancêtres, mais ceux qui nous ont précédés voilà, et qui sont morts.
Powiedziałem, że w Europie mamy taką małą tradycję. drugiego listopada wspominamy, nie nazywamy ich tylko przodkami, ale tymi, którzy nas poprzedzili, umarli.
En tout cas, euh, au Laos, c'est un discours que le gouvernement ne pouvait pas refuser.
W każdym razie w Laosie rząd w żaden sposób nie mógł odrzucić takiej narracji.
Tout le monde, euh, quelle que soit leur religion, euh, est obligé, quelle que soit leur idéologie d'ailleurs, est tenu, tenu par une obligation extrêmement grave euh, de, de vénérer les ancêtres.
Każda osoba, bez względu na religię czy ideologię, jest mocno zobligowana do pamięci o przodkach.
Alors les catholiques, les, cette délégation de laïcs catholiques est allée dire, eh bien, le temps est venu de vénérer ceux qui, nos ancêtres qui sont morts dans la guerre.
Tak też powiedziała delegacja katolików. Nadszedł czas uczczenia naszych przodków, którzy zginęli podczas wojny. Mogli też powiedzieć, że oni również mają okazję upamiętnić poległych na wojnie, których nazywają bohaterami walki o niepodległość czy walki rewolucji socjalistycznej, nieważne jak to nazwą.
Et ils ont pu dire que euh, vous aussi, vous vénérez ceux qui sont morts dans la guerre, que vous appelez les héros de, de la guerre d'indépendance ou de, ou de la guerre de, de, de la révolution socialiste, peu importe, vous les vénérez, eh bien nous voulons les vénérer aussi, non pas contre vous, mais peut-être ensemble avec vous.
Możecie ich upamiętnić i my też chcemy upamiętnić naszych. Nie przeciwko wam, ale być może razem z wami.
Il y a eu un petit fait que j'ai euh, donc mis en avant à ce moment-là.
Jest pewien fakt, który przyszedł mi na myśl w tamtym momencie. Ojciec Jan Vautier, oblat, podobnie jak ja, misjonarz w Laosie.
Le père Jean Vautier, un oblat comme moi, missionnaire au Laos, n'a pas été tué par les communistes.
On nie został zabity przez komunistów.
Il a été tué pour, des, euh, pour toutes sortes de raisons par le clan adverse, par une armée locale, une petite armée locale qui était financée, soutenue par la C I A américaine.
Został zamordowany przez tak zwany klan przeciwny, małą lokalną armię finansowaną i wspieraną przez amerykańskie C I A. Był to argument, który mógł pchnąć rozmowy z komunistami do przodu.
Donc voilà quelque chose qu'on pouvait mettre en avant dans ce dialogue avec le, les Autorités communistes.
Chrześcijańscy męczennicy nie są ofiarami jednej strony, ale są ofiary z dwóch stron.
Les martyrs chrétiens ne sont pas tous des gens tués par un clan, mais il, on a eu, nous, on a eu des morts des deux côtés, hein, les uns et les autres, parce que nous voulions être fidèles à notre foi, à ce, enfin, à ce qui fait l'idéal de notre vie, ce qui est le but de notre vie, quels que soient ceux qui sont en face.
Chcieliśmy być wierni naszej wierze, temu, co wyznacza ideał naszego życia, temu, co jest celem naszego życia.
Hein, le père Jean Vautier est mort parce qu'il a voulu se dévouer jusqu'au bout aux plus pauvres, contre les abus euh, perpétrés par ces militaires euh, financés par la C I A.
Ojciec Jean Vautier zginął, ponieważ poświęcił się aż do końca najuboższym, przeciwko nadużyciom popełnianym przez tych żołnierzy finansowanych przez C I A.
Donc il s'est levé pour protester au nom des plus pauvres contre tous les abus.
Podniesiono to jako sprzeciw w imieniu ubogich wobec wszelkiej formy nadużyć i wyeliminowano kolejną przeszkodę.
Et on l'a éliminé tout simplement comme, comme un obstacle. D'autres ont été éliminés euh, par le camp adverse parce que la présence des missionnaires, l'action charitable des missionnaires, tout ce qu'ils faisaient pour les gens, toute l'admiration que les gens et l'amour que les gens leur ont voué, ça faisait obstacle à euh, l'imposition d'un nouveau régime de, de l'idéologie communiste.
Inne były eliminowane przez ukazanie celu obecności misjonarzy, całej działalności charytatywnej, wszystkiego, co czynili dla ludzi. Podziw i miłość, jakie ludzie okazywali misjonarzom, stanowiło trudność dla pozycji nowego reżimu, ideologii komunistycznej.
Alors, les uns et les autres ont été tués pour la même raison, parce qu'ils étaient fidèles à Jésus-Christ, fidèles aux grandes valeurs chrétiennes, hein, d'amour et de justice, et de paix aussi, et fidèles aux gens qui leur étaient confiés, fidèles jusqu'au bout.
Tak więc jedni i drudzy zostali zabici z jednego powodu, ponieważ byli wierni Jezusowi Chrystusowi, wielkim wartościom chrześcijańskim, miłości, sprawiedliwości, także pokojowi, wierni do końca ludziom, którzy byli im powierzeni.
Ce discours, je ne dis pas qu'il a été accepté à cent pour cent par les, les, le gouvernement communiste, mais il a été certainement suffisant.
Nie mogę powiedzieć, że te argumenty zostały w stu procentach przyjęte przez komunistów, ale były wystarczające.
Et eux ont voulu aussi dire, eh bien, nous allons vous accompagner dans cette fête de vos ancêtres.
Powiedzieli, że też chcą towarzyszyć nam w uczczeniu naszych przodków.
Et donc, lorsque la béatification est arrivée, euh, il y a eu une délégation officielle du gouvernement qui était là.
Kiedy doszło do uroczystości beatyfikacji, była na nich obecna oficjalna delegacja rządowa. Zabrała nawet głos, podkreślając, że chce odwrócić bolesną kartę wojny, w której ginęli i nasi, i wasi ludzie.
Ils ont même pu prendre la parole et dire, voilà les, les pages douloureuses de la guerre où les nôtres et les vôtres ont été tués. Nous allons maintenant tourner cette page pour euh, construire ensemble un avenir meilleur, un avenir où, dans la fraternité, nous pourrons euh, travailler ensemble au progrès de tous.
Aby wspólnie budować lepszą przyszłość, w której w braterskiej atmosferze będziemy pracować dla postępu wszystkich.
Voilà le discours que nous avons entendu à la fin de la messe de la béatification.
Oto taki był przekaz, jaki usłyszeliśmy na zakończenie mszy beatyfikacyjnej.
Évidemment, on n'avait pas mis en avant la haine de la foi.
Ewidentnie nie ukazywano nienawiści wobec wiary. Wy nas nienawidzicie i dlatego nas zabijacie.
Hein, vous nous avez détesté, haïs, et donc nous avez tués.
Nie. To nie był ten rodzaj argumentacji, który usłyszeliśmy.
Non, ce n'est pas ce discours-là qu'on a fait. On a dit, il y a eu des gens qui ont été fidèles jusqu'au bout.
To ludzie, którzy byli wierni aż do końca.
Ce sont nos ancêtres, nous les vénérons, nous les aimons, nous, nous voulons désormais les fêter.
To są nasi poprzednicy, czcimy ich, kochamy, chcemy od teraz obchodzić ich święto.
Euh, je ne dis pas que ce, ce type de discours a été facilement accepté À Rome.
Nie mogę powiedzieć, że ten rodzaj argumentacji został z łatwością przyjęty w Rzymie. W Rzymie nie lubimy odchodzić od dawnych tradycji,
Et à Rome, on ne voulait pas beaucoup sortir de la tradition ancienne, qui date au moins du dix-huitième siècle, où on a défini le martyre comme le fait d'être tué en haine de la foi.
utartych chociażby w osiemnastym wieku, które definiują męczeństwo jako fakt bycia zamordowanym z powodu nienawiści do wiary.
Mais ces mots-là n'ont pas été prononcés dans la cérémonie.
Ale to sformułowanie nie padło podczas ceremonii. Rzym wysuwał wiele pytań, ale papież Franciszek, trzeba to powiedzieć w prawdzie, papież Franciszek zrozumiał sytuację i podtrzymał decyzję o świętowaniu w Laosie.
Alors à Rome, ça a soulevé beaucoup de questions, mais le pape François, il faut dire la vérité, le pape François a compris, a saisi l'enjeu et a soutenu la décision d'aller fêter ces martyrs euh, au Laos. Donc dans la petite église qui s'appelle Pro-Cathédrale, parce que c'est pas vraiment une cathédrale, ça ressemble plus à une église de, de village, hein, qui est la seule église ouverte au culte catholique à, à Vientiane.
Tak więc w małym kościele prokatedralnym, bo nie jest prawdziwą katedrą, przypomina bardziej kościół wiejski, ale był jedynym kościołem otwartym dla kultu katolickiego, w Vientiane jedenastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku zgromadziło się sześć do siedmiu tysięcy ludzi, oczywiście na zewnątrz.
Le onze décembre deux mille seize, donc, on a eu là euh, entre six mille et sept mille personnes, non pas dans l'église qui contient trois cents à trois cent cinquante personnes, mais tout autour, dans, dans la, la grande cour qui entoure cette église et dans toutes les rues avoisinantes.
W kościele może zmieścić się trzysta do trzystu pięćdziesięciu osób. Ludzie byli obecni na placu i na sąsiednich ulicach. Była to wspaniała uroczystość.
Donc ça a été une fête formidable.
Jak wspomniałem, kościół w Laosie jest mały, słaby, nie ma wystarczającego personelu, ludzi wystarczająco uformowanych.
L'église de Laos, comme je l'ai dit, elle est petite, elle est faible, elle n'a pas beaucoup de personnel, elle a des, du personnel qui n'est pas suffisamment formé, qui n'a pas beaucoup de, de, d'accès aux formations spécialisées, ni pour les prêtres, ni pour les laïcs.
Nie ma też łatwego dostępu do formacji specjalistycznej, ani dla księży, ani dla świeckich.
Eh bien, cette église, elle a repris courage.
Ale to kościół, który nabrał odwagi. Dla tamtych ludzi było to wydarzenie wyjątkowe.
Pour eux, ça a été un événement extraordinaire.
Dziś jest to kościół, który podniósł głowę.
Aujourd'hui, cette église a relevé la tête.
Papież Franciszek nie poprzestał na tym, że sprzeciwił się specjalistom, kardynałom, którzy byli przeciwni beatyfikacji w Laosie.
D'ailleurs, le pape François n'en est pas resté là. Hein. Lui a contredit ses, ses spécialistes, les cardinaux qui, qui, qui ne voulaient pas de cette béatification au Laos.
Niedługo potem jednego z biskupów tego kościoła kreował kardynałem.
Il n'a pas eu peur de les contredire. Et tout de suite après, il a pris un de ses évêques pour en faire un cardinal. Le Laos, aujourd'hui, est un des pays du monde qui a son propre cardinal.
Laos jest teraz krajem, który ma własnego kardynała. Nie był to wybór przypadkowy.
Et vous savez, il n'a pas choisi n'importe lequel. Il a choisi celui qui était originaire de l'ethnie Khmu, hein, la même ethnie que le catéchiste Luxi et son compagnon Maïsam, hein, cette ethnie qui est la plus méprisée, la plus en bas de toute l'échelle sociale dans le Laos.
Pochodzi z grupy etnicznej Khmu, tej samej, z której pochodził katecheta Luk Sy. To grupa najbardziej pogardzana, najniższa w piramidzie społecznej Laosu.
Aujourd'hui, l'église de Laos revit grâce à ses martyrs, elle est heureuse de ses martyrs, elle n'a plus peur de parler directement et en face avec le gouvernement.
Dziś Kościół Laosu odżywa dzięki swoim męczennikom, szczyci się nimi. Nie ma już strachu, aby bezpośrednio, twarzą w twarz rozmawiać z rządem. To nie jest wciąż łatwe, ale możliwe.
Ça reste, ça reste difficile, bien sûr, mais c'est devenu possible. Et donc, je crois qu'on peut, ensemble, nous, Français, qui, a, qui avons perdu dix, dix missionnaires Là-bas, dix des missionnaires étaient des Français, nous, euh, Italiens aussi, puisque un des missionnaires était un Italien, nous pouvons nous réjouir ensemble avec eux.
Możemy cieszyć się razem z nimi, chociaż straciliśmy dziesięciu misjonarzy francuskich i jednego misjonarza włoskiego. Możemy cieszyć się wraz z nimi.
Les missionnaires ont planté dans la douleur, dans le sang, la semence de l'Évangile sur cette terre, cette petite terre qu'on appelait autrefois un point perdu de l'Indochine.
Pośród bólu i krwi misjonarze zasiali ziarno Ewangelii na tej niewielkiej ziemi, maleńkiej ziemi, którą nazywano wcześniej zagubioną monetą Indochin. Ten zalążek wiary i miłości, który my, misjonarze, pojechaliśmy zasiać, wykiełkował, rośnie, stał się piękną wspólnotą chrześcijańską.
Eh bien, cette gerbe de foi, d'amour euh, que nos missionnaires sont allés planter là-bas, elle a germé, elle a grandi, elle est devenue une belle communauté chrétienne.
To oczywiście nie są miliony.
Ce ne sont pas des millions, hein, c'est peut-être cinquante mille aujourd'hui, euh, chrétiens catholiques au Laos.
Być może obecnie jest pięćdziesiąt tysięcy katolików w Laosie, ale możemy być dumni razem z nimi.
Mais nous pouvons être fiers avec eux et bien sûr continuer à, à les soutenir avec euh, toutes sortes de manières, mais principalement par la prière.
I oczywiście wspierać ich dalej i na wszelkie sposoby, przede wszystkim poprzez modlitwę. I oczywiście podtrzymywać w sobie ducha misyjnego.
Et euh, continuer à avoir cette âme missionnaire.
Nie jesteśmy chrześcijanami dla nas samych.
Nous ne sommes pas chrétiens pour nous-mêmes. Nous sommes chrétiens pour dire notre foi avec courage, avec fierté à ceux qui nous entourent et qui désespèrent de la vie.
Jesteśmy chrześcijanami, aby głosić naszą wiarę z odwagą, dumą tym, którzy nas otaczają i którzy doświadczają beznadziei w życiu.
Voilà, je m'arrêterai ici, nous pourrons en reparler une autre fois.
Zatrzymuję się tutaj. Możemy o tym pomówić innym razem.